Kierowca wyprzedza na podwójnej ciągłej i cudem unika zderzenia czołowego. Poranne odbieranie listów nigdy nie było tak niebezpieczne jak na tym nagraniu, gdzie ten mężczyzna oszukał wręcz przeznaczenie. Sam chyba nie jest jeszcze w stanie w to uwierzyć. Biały dostawczak po przejechaniu przez skrzyżowanie chamsko zajeżdża drogę nagrywającemu, bo nagle zechciał wjechać na lewy pas. Osoba na wózku inwalidzkim, prawdopodobnie kobieta, jako gest podziękowania, że dobry kierowca się zatrzymał, pokazuje środkowy palec. No cóż, człowiek chce być dobry i tak mu się odwdzięczają. Motocykliści i samochody stojące na światłach lub w korku czekają na wolny przejazd. Jednakże kierowca tego samochodu nie wytrzymuje i dopuszcza się chamstwa, rozjeżdżając jeden motocykl, na którym siedziały już osoby. Kierowca w prosiaku zamiast jechać prosto wymusza pierwszeństwo i jedzie w lewą stronę. To nagranie obrazuje nam natomiast, jak duży korek zrobił się w mieście do jazdy prosto. No i pewnie pomyślicie sobie, że w sumie normalna, często codzienna sytuacja. No i po części macie rację, ale patrzcie teraz na to. Kierowca Porsche stoi na pasie do skrętu w lewo. Za nim czeka sznur samochodów, a ten uparcie próbuje skręcić na lewy pas, mimo że już nie może. No naprawdę głupota. Nagrania podesłane przez widza naszego kanału przedstawia prawdopodobnie kilka prób wymuszenia odszkodowania, bo jak wytłumaczyć takie nagłe hamowania? Całość trwała 4 minuty, ale przyspieszyłem nagranie. Nawet w ostatniej chwili, gdy prowokator skręca na prawy pas, to musiał w dodatku przyhamować. Kierowca BMW robi manewr, którego zakazywano na kursie prawa jazdy. A mianowicie, jeśli chcemy zjechać maksymalnie na prawy pas, to musimy to zrobić stopniowo, a nie ścinając 4 pasy naraz, w dodatku nie rozglądając się, czy komuś nie zajeżdżamy czasem drogi. Masakra. Na wyjeździe parkingowym też zdarzają się chamskie sytuacje, takie jak w tym przypadku, kiedy kierowca Mercedesa jedzie pod prąd i wyprzedza autora nagrania, bo chce zaoszczędzić może z 5 sekund czasu. Wyprzedzanie nigdy nie powinno być chamskie, tak jak na tym nagraniu. Zobaczcie tylko, co robi ten kierowca. Omal nie zrobił ogromnej kraksy. Tutaj niewiele dzieliło od czołówki albo zderzenia z samochodem z prawego pasa. Zdecydowanie temu kierowcy należy się mandat, a prawo jazdy już dawno powinny być zabrane. Polskie drogi jednak nigdy nie przestaną nas zaskakiwać. To, co zaraz zobaczycie, to naprawdę chora sytuacja, jakiej mam nadzieję nigdy nie spotkacie na drodze. No ale dobrze nagrywający jedzie sobie przez skrzyżowanie, mija radiowóz policyjny i co się dzieje? Nagle znikąd pojawia się srebrny kierowca w BMW, który wjeżdża mu pod maskę dosłownie, bo się tak śpieszył, by skręcić w lewo. Naprawdę mogło się obejść bez takiej akcji.
i bez zbędnego stresu dla niewinnego nagrywającego. Ten kierowca zamiast wyprzedzać lewym pasem, to postanowił wyprzedzać prawym pasem, ostro jadąc po glebie, aż zaczęło się dymić od piachu. Miał on wolny lewy pas, ale wolał dopuścić się chamstwa drogowego. Ten szeryf BMW chciał po prostu spowodować wypadek, bo nie ma innego wytłumaczenia na to chamskie zachowanie. Co chwilę przyhamowuje przed autorem nagrania, w jednym momencie tak mocno, że prawie autor nagrania by w niego uderzył. Od dawna pojawia się stereotyp, że kierowcy BMW to w dużej większości chamy za kierownicą, ale widząc takie nagrania, nie ma czemu zaprzeczyć. Mam nadzieję, że wy na swoich drogach nie natkniecie się na podobnego delikwenta. Ten mężczyzna chyba próbuje wymusić pierwszeństwo, bo ostro przyhamowuje, wychodzi z samochodu i ma problem, po czym znów do niego wsiada i to wygląda trochę tak, jakby ten samochód sam mu odjeżdżał. Nie rozumiem trochę tej dziwnej sytuacji. Ta kobieta niesie dwa wiadra z jakąś cieczą przez drogę, a całość nagrali ochroniarze z kamer monitoringu. Przeprawa z tak ciężkimi wiadrami to naprawdę niezły wyczyn, ale niestety zostaje on zepsuty przez nadjeżdżający skuter, który uderza w jedno wiadro tej kobiety, a wszystko wylewa się na jezdnię. Kolega z nagrania czuje się jak w grze komputerowej, ponieważ slalomem wyprzedza wszystkie samochody. Ryzyko wypadku, jaki mógł spowodować tym działaniem, było naprawdę spore. Trzymanie się zderzaka zwykle kończy się po prostu wypadkiem, a w najlepszym przypadku tylko stłuczką. Ten kierowca tak się śpieszył, że nie zauważył pieszego, który stał na poboczu. Mało brakowało, aby doszło do poważnego wypadku przy takiej prędkości. Pieszy miał kamizelkę odblaskową, ale jakimś cudem ten cham za kierownicą go nie widział i nie zwolnił. Dwa samochody, które widzicie po prawej stronie, to osobnicy niezwykle niebezpieczni. Łamią wszelkie przyjęte zasady ruchu drogowego i kierują się prawem dżungli. Ilość złamanych przepisów przez oba pojazdy jest zatrważająca. Jeden drugiemu próbuje pokazać, kto jest większym chamem na drodze. Dosłownie trafił swój na swego. Za takie zachowanie ci kierowcy powinni utracić prawo do jazdy i przejść ponownie testy psychologiczne, ponieważ ilość osób w ruchu drogowym, jaką narazili na kraksę, jest naprawdę ogromna. Kierowca Audi wyprzedza autora nagrania tylko po to, aby za chwilę dosłownie skręcić na swoją posesję. Niesamowicie frustrująca sytuacja. Tak jakby te kilka sekund normalnej jazdy zrobiło mu różnicę.
Lewy pas to nie kółko różańcowe, to znane przysłowie wśród kierowców. W tej sytuacji mamy podobnie, ponieważ SUV przed nami wyprzedza samochody, ale później zaczyna się wlec jak żółw. Szczerze mówiąc, mi już w tym momencie zapaliła się czerwona lampka, lecz autor nagrania, jak widać, nie zaczaił. Później jednak kierowca SUV-a pokazuje mu, jakie są jego zamiary. Zamierza on gwałtownie hamować, aby wymusić odszkodowanie. Początkowe próby są dla niego nieudane i dziwne, że autor nagrania nie odpuścił sobie wyprzedzania tego niebezpiecznego delikwenta. Później, przy mocniejszym hamowaniu, niestety nagrywający traci kontrolę nad swoim pojazdem i wypada z drogi. Jego samochód dachuje. Cóż, przykra niestety sytuacja, ale mam nadzieję, że kierowcy nic się poważnego nie stało. Jednakże samochód już raczej do niczego się nie nadaje. Kierowca samochodu, który widzicie przed nami, zachowuje się naprawdę dziwnie. Zresztą zobaczcie, normalna jazda po drodze ekspresowej, a ten zaczyna hamować silnikiem, licząc zapewne, że autor nagrania w niego przydzwoni. Ale autor nagrania już widać wyczuł, że coś jest nie tak. Toczymy się jednak dalej za tym gagatkiem. No i ten, jak widać, chyba zaczyna odpuszczać, lecz jednak nagrywający zachowuje szczególną ostrożność. Kierowca tego bodajże Seata zaczyna przyspieszać i na pozór jechać już normalnie. No i przez jakąś chwilę tak jedzie, aż do momentu, gdzie znowu zaczyna się hamowanko. Lecz jak możecie zobaczyć, zupełnie nic mu to nie dało. Miejmy nadzieję, że nagranie faktycznie trafi w ręce odpowiednich służb, aby ukarać delikwenta. Wkurzony kierowca wystawia za okno rękę i pokazuje środkowy palec i odjeżdża. Naprawdę niewiarygodnie chamskie zachowanie i oby mniej takich na polskich drogach. Patrzcie na niebieskiego Golfa. Jadąc przez skrzyżowanie, nagle on hamuje, bo na drogę wskakuje pieszy, który chyba chciał wskoczyć pod koła, bo nie da się inaczej wyjaśnić tej chorej sytuacji.